Cześć mordeczki, witajcie na Kruczym Kanale. Przypominam, ja jestem Patryk Raven i gramy sobie na Krucza Dolina Area. To jest gierka Pile Up. Właśnie stworzyłem taką małą, tutaj widzicie, pierwszą wyspę. Tak naprawdę po raz pierwszy ogrywam tą gierkę, ale gdzieś tam widziałem gameplay od niektórych tutaj youtuberów i wpadła mi, powiem wam szczerze, w oko. Gra polega na tym, że mamy po prostu zbudować jak największą wyspę i mieć jak najwięcej mieszkańców, którzy będą jak najbardziej szczęśliwi, prawda? Tyle, że pojawia się tam dużo różnych takich aspektów w stylu różnego rodzaju budynki, które wzajemnie się blokują, wybuchają, jakieś potrzeby mieszkańców, które trzeba zapewniać, albo ktoś umiera, albo coś wybucha, coś spada, coś się zawala, więc tutaj musimy tak naprawdę uważać, co robimy. Gra jest oczywiście takim relaksatorem, tak? Coś jak Dorfromantika, którą swego czasu ogrywałem, może nie na kanale, ale prywatnie na Smart TV. Natomiast powiem wam szczerze, tutaj no i podobnie to wygląda. Więc dobrze, mamy tutaj do dyspozycji biuro domowe, przenośny dom, jakiś maleńki dom i dom bez ogrodu. Generalnie myślę, że na początku dobrą taktyką jest staranie się wykroczyć poza ten obszar budowy, jaki tu mamy, ponieważ poszerzę sobie dzięki temu obszar, w którym będę mógł rozwijać następne budynki. Więc biorę tutaj, widzicie, te szersze budynki, staram się wykroczyć poza nasz obszar i dzięki temu pojawiają się, widzicie, tego typu jakieś takie wystające elementy. Tu już mam same pojedyncze takie pierdolety, więc za dużo nie mogę tu rozwinąć, ale chyba, żebym poczekał na coś większego i wtedy bym sobie mógł pozwolić na jakiś ciekawszy element, nie? Na przykład tutaj widzimy się coś dostawiło. Też nie wykroczę zbyt daleko, ale spróbować zawsze można. Myślę, że będę się starał połączyć tych chłopaczków tutaj. Zrobimy takie małe przewężenie. Ja też gram w to pierwszy raz, więc śmiało możecie mi tutaj radzić, czy dobrze tutaj tworzę, czy może źle tworzę. Widzimy tak, chłopaki nie mają energii, nie mają roślinności, nie mają też ciepełka, więc to musimy im zapewnić. Fabryka domów będzie generować domy aż do wyczerpania, będzie generować budynki aż do udogodnienia, aż do wyczerpania i będzie wytwarzała budynki dodatków. Ok, czyli takie fabryczki musimy sobie gdzieś tu pierdyknąć, żeby po prostu dla nas mocno pracowały. Więc ja sobie fabrykarnię postawię gdzieś tutaj. Proszę was bardzo, w ten sposób mógłbym na przykład te kominy tutaj zabudować, bo mi tutaj brużdżą. I postawię jeden na drugim i zabudujemy te kominy, żeby mi tu nie syfiło. No i to już wygląda lepiej. Widzicie, komin tutaj odprowadzony został i aż tak bardzo się nie dymi, więc trzy fabryki mamy i wygląda to całkiem jak slumsy, czyli bardzo źle. Spacją mijamy turę, idziemy dalej. Pojawiają się nowe karty, tutaj jakieś zwierzątko nam wypłynęło, które się cieszy, bo je kliknąłem. Mogę oczywiście cały czas klikać i może z tego jest jakiś profit, ciężko mi powiedzieć. Cóż, Aż się prosi, żeby wiecie, jakie screenshoty porobić. Ja myślę, że screenshota walnę na koniec. Tutaj mi się pojawiły teraz trzy budynki. Dodatek. Nie możesz złamać praw fizyki, jeśli sam je napisałeś. Solidny. Tego budynku nie da się zniszczyć. Przenośny dom, ludzie są mali, więc upchnęliśmy ich w środku dwunastkę. I zbiornik gazu zaspokaja potrzebę gazu w swoim zasięgu. Czyli tutaj chłopaki potrzebują gazu, więc ja ten zbiornik im tu pierdyknę, aczkolwiek nie będzie się go dało zburzyć. Więc może lepszą opcją będzie właśnie wykroczenie poza tutaj obszar tego domostwa i pierdyknięcie tego budynku wybuchowego gdzieś tutaj w samym rogu, żeby to było wypchnięte. I widzicie, pojawił się uśmieszek, że chłopaczek jest tam zadowolony ze swojego życia, no bo jednak w takich slumsach to mało kto ma okazję tak naprawdę pożyć, nie? Okej, musimy dobić, widzę z tego, co widzę, do góry się pojawił taki znacznik, że do chyba 5000 muszę dobić. Co my tu mamy? Możemy przyspieszać kontrolę, mogę sobie cofać ekran. Co my tu mamy w tym UI? Krucza Dolina Ria. Doliaria. Dzień drugi, czas 5 minut gramy. Co to jest za znacznik? Wygeneruje nam, aha, fabryki. Mamy po jednej fabryce z każdego. Dostaniemy 27 klocków domu i 14 energetycznych. Nie mamy udogodnień, nie mamy fabryk w akcji i nasze zadowolenie jest bardzo kiepskie. Bardzo kiepskie, więc musimy o to zadbać, tyle wam powiem. Dobrze, mamy tutaj coś takiego, przeciek, niebezpieczeństwo. Ten budynek w następnej rundzie zniszczy to, co jest pod nim, poza budynkiem tego samego typu lub solidnym budynkiem. Ale no tutaj mieliśmy, że nie da się zniszczyć, więc jakbym dał na przykład przecieka w ten sposób, to zobaczymy, czy on faktycznie tutaj zburzy to całe. Najwyżej wybuchnie. I mamy ogród, sam dom bez ogrodu, tutaj możemy go gdzieś dostawić. Myślę, że zaczniemy. To jest akurat kwadracik, więc nie mogę za daleko tym wyjechać. Może tutaj przy fabryce pierdykniemy, żeby tutaj z tym kominem zrobić porządek. No i następna tura, przechodzimy do przodu. No i teraz co z tym przeciekiem? Zalał się, wylał się, nic się z nim nie stało. Mamy tutaj zapłon, niebezpieczeństwo. Budynek uruchamia niektóre efekty, m.in. wybuchowy, generator. Więc jakbym go tutaj pierdyknął, to zahaczamy tym czerwonym elementem i on tutaj wybuchnie, więc nie mogę go tu postawić. Zapłon, myślę, damy tutaj na końcu. I dom bez ogrodu, czyli zwykły domek plus 25, troszkę mało mi tu generuje tego wszystkiego, ale no a tu już nie mam podporowego materiału. Te fabryki tu nieźle stoją. Myślę, że możemy tu się dostawić i poszerzymy ten obszar slumsów, nie? Dobra, zadowolenie już mi całkiem nieźle wzrosło. Już jesteśmy przy tym minimalnej ilości. Mamy kolejne budyneczki, mamy dach. Nie można umieścić żadnego obiektu na szczycie tego budynku, bo to jest park.
Czy ja mogę park umieścić tutaj? Na to wygląda, że mogę ten park umieścić tutaj. I to by też nie było głupie, jakbym chciał tu postawić, kurczę. A pierdyknijmy park na tym wybuchowym elemencie. A co by to? Zakryjemy te wszystkie fabryki i postawimy park pod slumsami. No, a tu mamy taki duży budyneczek, który śmiało by mógł właśnie go tutaj wypchnąć szerzej. I wtedy dojedziemy, widzicie, do tego mojego budyneczku tu obok. Tylko zostaje jeden obszar przerwy. Więc to jakby mnie tu nie ratuje, ale możemy sobie przejechać w tym miejscu i o dwa klocki poszerzymy nasz obszar. Tylko że mamy taką wąską szczelinę, więc o to będę musiał zadbać. Następna tura. Shiftem przyspieszamy i mamy biuro domowe, piękne dzieło sztuki. A to też tutaj myślę, że poszerzymy. Już ten budyneczek jest coraz lepszy, tylko moi chłopaki nie są szczęśliwi, bo oni potrzebują tutaj roślinności. Znowu biuro domowe, tylko że takie samo. No to jak najbardziej zapewniamy tutaj szczęście dla naszych chłopaków. Przenośny dom. Ludzie są mali, więc upchnęliśmy ich dwunastkę w środku. Chciałbym tutaj wepchnąć, ale to jest troszkę za duża szczelina, więc nie wiem. Tutaj pod spodem też nie jestem w stanie. Kurczę. Wiecie co, może tutaj bym dał. Też tak nie bardzo. Może tutaj w rogu, o. Tam jest jeszcze jedna luka, widzimy. Jest taka jedna luka, gdzie jeszcze mogę taki pojedynczy klocek upchnąć. No ale powinno być w miarę cacy. Martwi mnie to, że tak mało tych klocków dostaję, bo dostaję jeden. Znowu przenośny dom. No i tak naprawdę nie wiem, czy coś nie skopałem, czy na przykład zabudowałem te fabryki i teraz nie generuje mi liczba fabryk dodatków. No chyba zakryłem tą fabrykę i ona straciła swój potencjał. Ciężko mi powiedzieć. Dobra, dostaliśmy znowu przeciek. Ten budynek w następnej rundzie zniszczy to, co jest pod spodem, więc dajemy przeciek na przecieku. I niech on se niszczy ten przeciek. Wyrąbane w to. Przenośny dom, ludzie są mali, więc upchnęliśmy ich w środku dwunastkę. Znowu to samo. Pyk. Krucza Dolina. Kryzys społeczny. Twoi mieszkańcy są wściekli i wywołali zamieszki. Terytorium przetrwało 10 dni. Krucza Doliaria. 441 kruczków przeżyło i generalnie co? Przegrałem. Jak to przegrałem? Powrót do menu. Co się stanęło? Co się stanęło? Nie wiem. Jakby muszę tą gierkę też rozkminić troszkę. Czekajcie, mamy tutaj jeszcze jakieś części. Części są punktami ulepszeń wykorzystanymi do odblokowania nowych budynków i zawartości. Jedna część jest warta 32,62 tureckiej liry i drożeje. Dobra, bo inflacja. Czyli mamy 50 części generalnie. Tutaj jakbym sobie pojechał, mamy całe drzewko, jakieś miśki, sklepki z zabawkami i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy kasyno do odblokowania, dodatek.
I mamy zegarmistrza. Generuje wieżę zegarową co 3 tury. Ale ile to kosztuje, ja się pytam. Chyba mamy teraz odblokowane. A tu możemy coś wygenerować, jest za stówkę, czyli mamy za mało pointów, więc nie możemy. Schemat miasta. Aha, okej, czyli to jest schemat miasta, gdzie mogę jeszcze więcej rzeczy odblokowywać, więc tych części potrzebujemy dużo. No więc dobra, więc znowu wracamy sobie. Tutaj zrobimy, widzicie, jest druga wyspa dostępna. Tryb zwykły gry. Nazwiemy go, nie wiem, The Greenland. The Greenland. I dobra, i tutaj damy zieloni. Kontynuuj. Nie kontynuuj, graj po prostu, bo tam to miałem przerwane. No uczymy się. Uczymy się. Dlaczego ponieśliśmy porażkę? Bo byli niezadowoleni, bo chyba za bardzo podzieliłem niektóre obszary. Czyli mamy od naszego tutaj widza The Greenland. Musimy to chyba bardziej rozkminić, żeby budować się chyba bardziej pionowo. Tak mi się wydaje. Więc zbudujmy sobie może tak faktycznie te biurowe domy. I część fabryczną postawiłbym tutaj od strony, może tutaj na środeczku spróbujemy. Postawimy 3 takie duże domki, żeby było. Domki bez ogrodów jak najbardziej spróbujemy tutaj z każdej strony dokoptować. Później mamy przenośny domek, który będzie tutaj rozbudowywał się w przednim obszarze w jakiś taki sposób, bo to jest jeszcze mały domek, tak? Moglibyśmy zrobić w ten sposób. I tu jeszcze ten mały wepchnąć do środeczka, jeżeli tam trafię. O. No i teraz mamy jakby jedno osiedle, które potrzebuje prądu, oczywiście potrzebuje energii. Więc teraz mamy fabryki. Fabryka, która wytwarza budynki. No i dobra, no to fabryki w takim razie ja bym sobie je tutaj wydzielił może w jakiś taki sposób, że na przykład na górze budynków, czy tutaj właśnie nie iść w tym kierunku. Ciężko mi powiedzieć, jak to idzie, więc postawmy sobie na razie wszystkie fabryki mocno obok siebie. Może w ten sposób. I one w tym momencie powinny mi generować to, co ja potrzebuję, tak? Jeżeli dobrze myślę. Zobaczmy. No trzy fabryki mam, tak? Bo są luźno, nie są zakryte. I teraz mamy generator prądu. Zaspokaja potrzebę elektryczności w swoim zasięgu. I teraz tutaj mamy ten zasięg prądu. Widzimy, oni tutaj chcą elektryczność, te chłopaczki. Więc tą elektryczność muszę im dać. Tylko że ja bym to mógł na przykład im tu wydzielić troszkę bardziej do przodu. Zrobić im taki mostek. I tutaj tą elektryczność bym chciał postawić w miarę blisko, żeby ta sfera łapała też wszystko w okolicy.
Więc dajmy sobie, czekajcie, to zajmuje raz, dwa, trzy. Więc na razie damy sobie w ten sposób i tu chłopaczki powinni być zadowoleni. Plus jeszcze możemy dostawić domek w ten sposób, wysławić go trochę do przodu i też załapało się w prąd. Ok, teraz jest potrzebne generalnie ciepełko. Już mamy 200 pointów, więc też źle nie jest. Szybko przyspieszamy i co mi tu trafiło? Woda. Ok, woda, czyli jako woda. Ok, czyli teraz w tym momencie, jak ja se tu dam przecieka, to widzimy, że to, co jest na czerwono, to mi się zdupczy. Ale w tym obszarze będę miał zapewnioną wodę, więc przeciek mogę postawić faktycznie fizycznie w tym miejscu i zapewnić tym chłopakom po prostu wodę. I powinni być w miarę zadowoleni, prawda? Tak, ten jest zadowolony, bo woda przyszła i dochodzi mi domek bez ogrodu, który myślę, że powoli mogę zacząć wyciągać w jakimś tam kierunku innym. Na przykład, właśnie nie wiem, czy jest sens tak do przodu za każdym razem puszować. No ale dobra, ale możemy spróbować, bo ja też tu będę potrzebował miejsca. Więc postawimy im tu domki. Chłopaczki są zadowoleni, zobaczcie od razu tutaj szczęście wzrosło, bo wszystko mają. Fabryki generują to, co potrzeba, więc możemy śmiało tutaj skończyć, nie? Fabryczki mi wygenerowały znowu dwie rzeczy. Dlaczego ta fabryka nie generuje? Co się tutaj podziało? Wszystkie fabryki działają. Tu jest park. Zaspokaja potrzebę natury w swoim zasięgu. Teraz jakby tutaj nie każdy ma potrzebę natury, aczkolwiek pewnie zaraz tu się pojawią domy, które tę naturę będą potrzebowały. Więc ja tą naturę pierdyknę tutaj i nie będziemy się po prostu w górę budowali i zapewniam im po prostu to, co chcą. Przenośny dom. Myślę, że śmiało możemy dać. Potrzebuję wody i ta woda mu niestety nie sięga z tego. Szkoda, że nie można cofnąć albo podejrzeć, co te domy będą ode mnie chciały, bo tak naprawdę skąd ja mam wiedzieć, czy jak coś postawię, to to będzie w ciemno postawione, czy nie. Tu mamy zbiornik gazu, który daje wybuchowy. Ten budynek może eksplodować w kontakcie z budynkami zapłonowymi. Więc ciepełko potrzebują tutaj ci agenci. Więc myślę, że jakbym postawił w tym obszarze, to ciepełko mam zapewnione na całe osiedle, a nie zahaczam tam o ten generator. Na razie walnijmy tak. I biuro domowe, tutaj akurat jest szerszy budyneczek. Właśnie nie wiem, czy jest sens wykraczać bardziej. Może walniemy sobie to, kurczę, w taki sposób.
O, żeby tutaj troszkę do przodu wyjechać. I oni chcą właśnie ciepełko i tu już jest źle. No dobra, więc szybko mijamy dzień i tutaj mamy znowu biuro domowe. Połączymy te budyneczki i wtedy szczęście mi szybko wpada, no bo mamy w miarę zapewnione wszystkie te potrzebne rzeczy. Dlaczego nam tak słabo generują te fabryki, co? To mnie martwi. Czy ja muszę teraz budować przy tych fabrykach domki? Może właśnie o to chodzi. Może tutaj skopściłem, że to nie jest mocno zmagazynowane. Spróbujmy otworzyć nową fabrykę z tej strony i zobaczyć, czy oni faktycznie tutaj pójdą do roboty, że tak powiem. Wezmą się za robotę, czy nie, bo tutaj jak to wygląda? Jakby liczba fabryk dodatków już jest wyczerpana. Fabryka udogodnień, coś tutaj się generuje, ale co? Tylko jedną naturę? Właściwie ciężko mi powiedzieć, na czym to polega. No nic, spróbujemy i połączyć te wszystkie budyneczki. Oni teraz wszyscy będą niezadowoleni, prawda? Bo na razie generuję po jednym budyneczku. Tutaj mamy taki mniejszy, może go zmieszczę tutaj do środka. Niestety tak średnio, ale dobra, to walnijmy tutaj, troszkę się poszerzy. Przy tych fabrykach mogę zabudować. O, teraz mi wpadły dwa, czyli fabryka coś tam wygenerowała. Mamy zbiornik wodny, tylko że będzie ten przecięk nieszczęsny. Więc ja ten przeciek mogę dać w teorii na samym środku i będziemy mieli po prostu źródło wody dla wszystkich. I to pod tym względem wydaje mi się, że to jest dobra, dobra decyzja, bo i tak nie jestem w stanie nic za przeproszeniem spieprzyć. Dobrze, to w takim razie tutaj dostawmy, tylko tu chłopaki narzekają na brak prądu. Teraz ten prąd muszę znaleźć. Tylko martwi mnie to, że strasznie mało generuje tutaj, wiecie, tych, jak to się mówi, budynków, które coś mi tu wnoszą. Mamy na razie same domeczki, które niewiele mi tu dają. Tutaj mogę chłopakom zabudować, troszkę poszerzymy, bo to też trzeba patrzeć, żeby pod spodem budować, czyli budujemy się w górę jak najciaśniej, a później oczywiście podwyższamy całe te aspekty. Dobra, doszedł mi apartamentowiec, więc w teorii apartamentowiec mogę walnąć tutaj, bo i tak to się nie zburzy i apartamentowiec będzie w samym środku naszego cudownego, pięknego miasteczka. Aż muszę sobie tutaj, wiecie co, zrobię sobie takiego jakiegoś pięknego mikro screenshota, bo tutaj będziemy mieli na kruczy kanał, prawda? Ja się zawsze staram screenshoty robić, tylko że strasznie ciemno jest, tak niekulturalnie, brzydko bym powiedział. Dobra, więc mijamy tutaj dzień. O, teraz nie jest tak ciemno, więc aż chcę się zrobić jakiegoś screenshota takiego na miniaturkę. Może być w ten deseń.
I co mi tu doszło? Kolejny apartamentowiec. No i teraz pytanie, czy jest sens budować się w górę? No bo w teorii te wszystkie budyneczki, które tam mam, nie do końca sięgną, więc mogę ten apartamentowiec próbować rozbudować tak, żeby tu była też styczność. The Greenville. Ok, dostaliśmy wyższy poziom. Dzięki temu mamy teraz, widzicie, wieżę zegarową co 3 tury. A, widzicie, czyli to właśnie w ten sposób trzeba dawać. I co my tu mamy? Kasyno. Wytwarza budynek, który może przekląć lub pobłogosławić twój dzień, kiedy go zagrasz. Zawiera kasyno, kasyno, kasyno. Jakby tutaj nie mam większej opcji co do decyzji, więc cokolwiek bym nie wziął, no to będzie lipa. Fabryka domów będzie generować domy, albo mamy fabrykę akcji. I ona mi wygeneruje tutaj te kasyna. No dobra, no to walnijmy sobie tą fabrykę akcji. Gdzie bym jej nie dał, to będzie źle, więc równie dobrze tą fabrykę możemy teraz pierdyknąć gdzieś tu z boku. Mamy tutaj tą wieżę zegarową, też się prosi, żeby ten apartamentowiec tutaj zasilić. Może w ten sposób tutaj nad tymi fabrykami, o. Prawda, że to ładnie wygląda, wieża zegarowa i tutaj jeszcze tą drugą fabryczkę to połączymy razem z tym apartamentowcem i tą strefą budowlaną, czyli tu. I fabryki ładnie będą działały. Rozumiem, że jak fabryki są odkryte, to wtedy generują nam karty, a normalnie natomiast nie będą generowały żadnych kart. Generator prądu. Gdzie jest potrzebny prąd? No właśnie, tutaj wszyscy narzekają na braki prądu. Jest niebezpieczeństwo zapłonu, ale aczkolwiek ten zapłon, jesteśmy daleko od strefy zapłonowej. Więc jakbym dał tutaj, to większości mieszkańcom wygeneruję tą potrzebę. O tych nie zahaczę niestety, nie mam nawet opcji. Tu jest niestety zbiornik z gazem, więc tego nie możemy dać, bo się podświetla na czerwono. Więc jedyna opcja to jest albo postawić tu na ziemi. To z jednej strony jest ok, ale z drugiej strony ja się będę budował w górę, więc nie chciałbym sobie zabierać obszaru. A tutaj jest jeszcze szansa, że do góry nawet postawię. Ewentualnie jeszcze w ten sposób mogę postawić, tak? Tylko nie zahaczę już o tych ziomków, którzy są w tym miejscu. Więc dajmy sobie może możliwość postawienia ich, a niech będzie tu. Mamy generatory prądu i teraz tylko bym musiał to wszystko fajnie pozabudowywać. Tutaj tego nie zmieszczę. Tutaj jeszcze zasilam się tą wodą, więc w teorii mógłbym tą wodę zasilić. Albo jakiś mniejszy domek właśnie tutaj upchnąć i dostawić się, kurczę, albo poszerzyć właśnie obszar rozbudowy.
Co bym nie zrobił, to jest źle. A z tej strony? Tylko tutaj zaś tym generatorem nie będę wszystkiego łapał. A i to nie jest takie łatwe, powiem wam szczerze. Jakby tak człowiek długo chciał pograć, to się nagle okazuje, że to strasznie upierdliwe dziadostwo. Dobra, poszerzmy sobie obszar troszkę w tym kierunku. Bo tu mam w miarę wszystko zapewnione, no poza roślinnością i innymi bzdetami. Ej, dobra, domek bez ogródka. Rozumiem, że domek bez ogródka będzie chciał mieć ogród, tak? Nie, tu jest ok. Następny dzionek i mamy znowu wieżę zegarową, tym razem jest taka potężna, wysoka. Więc jak już wieża zegarowa, to walniemy sobie tak. I tam nam ktoś umarł? Nie wiem, o co chodzi. Tutaj mamy plus 100. Kasyno. No to dobra, to walnijmy sobie kasyno tutaj. Niech generuje nam prąd. A, bo to jak tu postawię, to mi wypadnie jakaś karta. Dobra, wiemy, o co chodzi. Solidny, tego budynku nie da się zniszczyć. Moai. Nie robi nic poza tym, że zawsze jest tam dla ciebie. Jakiś Moai mogę postawić. To postawmy sobie pod wieżą zegarową. Cokolwiek to jest. A to jest taka głowa. Okej, głowa, która mi będzie wspierała moją wieżę zegarową. Jest taki ozdobnik fajny. Dobrze. Cieszę się, że coś takiego mam. Będzie dobrze. Dobra, czyli tutaj stawiamy kolejne dwie chałupinki. I jeszcze jedną chałupinkę. Ją chyba tam zmieszczę do środka. Nie zmieszczę tej chałupinki. Gdzie by ją tu wpierdzielić? Może tutaj wysuniemy te takie mniejsze elementy, to już tam trudno. Ok, następne biuro domowe. Chciałbym właśnie te budyneczki troszkę do przodu wysuwać, natomiast wolałbym też poupychać je tam na dole. Chyba że kontrolem jestem w stanie to umieścić. To jest za duże. Co bym nie zrobił, to nie mam gdzie tego umieścić, kurczę. Może przy tym ogrodzie właśnie, tylko że tutaj też nie piszę, co oni potrzebują. Tu by było fajnie to wepchnąć. Ale tu mamy ten prąd. I to wszystko takie, co mi tu będzie bruździło. Kolejnego piętra też nie widzę sensu dostawiać. Dobra, niech stoi tu.
Następny dzień poproszę. Mamy dom bez ogrodu albo apartamentowiec. Skoro tutaj mamy piętro apartamentowców, to ja to będę kontynuował cały czas. I dostawimy sobie taki ładny podziałek. Wygląda już to solidnie. Tylko widzimy tutaj chłopaczki narzekają nam na prąd. Na razie są w miarę szczęśliwi. Martwych mamy 27, nie wiadomo z jakich przyczyn. Ja bym potrzebował generator prądu. Mamy park. Tu widzimy, chłopaki narzekają na brak dachu. Więc jak ja bym to im pierdyknął tu, to będą szczęśliwi. Ale jeszcze możemy walnąć sobie kasyno. I myślę, że czemu by nie. Kasyno możemy walnąć i to mi dało coś dobrego. Coś dobrego. Śmierć. Unlucky. Niebezpieczny. Ten budynek jest niestabilny, jego efekt może mieć super dług. Super konsekwencje dług. Postawiony ulega zapłonowi. Okej, czyli kasyno nie jest takie spoko. Tu mamy fabryki, prawda? Te fabryki... Ja pierdzielę, ile to mi rzeczy wyrżnie. Może jakbym dał tutaj na dachu tego? O! Sorry misiaczki, ale musiałem was zburzyć. Dobra, któryś tu chciał ogrody. Ten chciał ogrody i oni chcą ogrody, więc tak, żebym zahaczył oba ogrody, to możemy tutaj ogrody walnąć. Nie wiem, czy to dobra jest opcja, bo teraz nie będę mógł chyba z góry nic budować, prawda? Na tym się nic nie da, ale da się ponad to budować. Dobra. Mamy kolejną wieżę zegarową. Postawiłem i ogród mi się zniszczył. Ajajaj. Czaję, o co chodzi, czyli jak już postawię coś nad ogrodem, to ten ogród mi się rozflacza. A wieża zegarowa cofa mi chyba jeden obszar. Jakoś tak nie do końca mam to zrozumiane. Tutaj możemy coś postawić. Tam gdzieś wcisnąłem, kurczę, w jakąś lukę miałem. Nie no, fajnie. Powiem wam szczerze, fajnie. Duży domek możemy postawić. Dobra, jakie będą tego konsekwencje, zobaczycie w kolejnym odcinku, ja myślę. Jeśli wam się podoba, dajcie znać, co o tym myślicie. Zawsze możemy sobie tam więcej podogrywać. Tak więc cóż, do zobaczyska. Cześć.